Z tej strony PATROLIX, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś sobie nagramy znowu w tą samą grę o pociągach, ale na prywatnym serwerze, bo jest za darmo. A niby za darmo to już dawno umarło, ale jednak no, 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 no. Niektóre serwery są za darmo. I mi odblokowali prywatny serwer. Uff, szok. No sobie już kupiłem ten jeden, to teraz na nim gram, ale kiedy ja go nie będę miał załączonego tak cały czas, bo go mam na razie nie załączony, ale go nie mam jeszcze zbanowanego. I się okaże, że jakby on tak będzie cały czas, to ja zawsze po graniu ten mój prywatny serwer będę co? Wyłączał. I będę już miał na zawsze, bo już na prywatny serwer jakieś 800 Robux już musiałem wydać. No mam ich chyba z 5, a tam jeszcze inne odnawiałem, więc chyba z 800 albo 700 albo 1000 Robux, jakby ktoś nie wiedział. A więc sobie respimy tramwaj. Widzowie, wczoraj o godzinie 18, u was wczoraj o godzinie 18 mam nową markę, nowe logo, jak kto woli. Więc wpadajcie zobaczyć, chyba że już wy to widzieliście, kiedy wchodziliście, chyba że jakoś inaczej wchodziliście. Na przykład, że wam przyszło jakieś tam powiadomienie lub coś. A pamiętacie, kiedy tu byłem na publicznym i tu te tramwaje stały? O, to było. Już trochę się grę ściszymy. Dziękuję. Możemy teraz jechać. Czerwony. Dobra, smolić. Już teraz będę patrzył. To nie moja, musimy jechać dalej. Dobra. Jedziemy. To też nie moja, tam jest zielone. Dobra, jedziemy. Co? Widzowie, coś mi tutaj gada. Tu zielone, jedziemy po torach. Wow. Dobra, widzowie, wow. Po torach jedziemy, widzowie. Czy wy to widzicie? Tu jest już chyba nasza stacja, tak. To jest nasza stacja. Lecimy.
Lecimy. Dobra. Nie, nie da się jechać do tyłu. Dobra, doors. Opening door. Taki mały dzwonek, to go nie słychać u was pewnie. Mnie to ledwo co, a co dopiero u was. Więc no, więc ja wam pokażę, jak on brzmi tak mniej więcej. Słuchajcie teraz. No tak, widzowie.
Naamsenstraße.
A słyszycie, no jak tu ktoś gada? Musiałem trochę zmniejszyć te, a też na tym się zmienia perspektywa. Miałem czerwone, nie wiem, ale kamera. Kamera, kamera, kamera. O, tu się zmieniało. O, jest kamera. Dziękuję. Tu był, ale to nie mój. Na szczęście. A zaraz rozpęd na maksa.
Waggon zur S-Bahn
Bo to już... Ej, a ja nie chcę być w służbie. Nie wiem. No, smolić.
Vorplatz ist ein Platz.
Dobra, smolić, to już smolić.
Spätallee.
Czerwone też smolić. Jedziemy.
Przebierzowskie Straße.
Smolić wszystko, prawda? Żeby smolić. Ale to i tak nasza stacja, więc... Nasze stacje są w takich bardzo fajnych miejscach. Opening door. Bim, bam, bam. Brrr, skibi, skibi, Lidl, skibi, w, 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 jest, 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 coś tam wyprawia, wywia, wia, wia. Nie wiem. To lecimy. To jest tylko dla ulicy, a dla nas chyba... Nie, co to tam było? Lidl, Lidl, to nie jest Lidl. Mieliby prawa autorskie pewnie. Albo jak, albo coś tam chyba Lidl tam pisało. To nie nasza stacja. A co się by stało, kiedy tutaj by my naciśli? <laughs> Nic, oczywiście.
Gäste auszusteigen.
I widzowie, go zaraz też możemy, wiecie co? Wykoleić. Są? Nie ma. Są? Kiedy by tu było? Gdyby nie było, to by jechaliby my tu znowu, ale tu to stacja, tu też stacja, więc jakby stacje z takie stacjami, a nas tu już nie ma. Dobra, widzowie, czy jesteśmy na spawnie? Jesteśmy. Tutaj trochę zrobimy wypadków. Nowoczesny, idealny na wypadek. Ej, ale ja chciałem tam jechać. Dobra, no niech wam będzie zielony, to już przejadę. Lecimy. Ja tu gdzieś chciałem skręcić. Teraz tu się nie da, to lecimy gdzieś dalej. Tu się już nie będzie dało skręcić.
Hügeler Straße.
No tu już jest koniec pewnie, no. Zgadłem. No i lecimy. I śpimy.
Neißestraße.
Dobra, dobra. Mamu. To takie, gdzie tylko idzie zmienić tory. Aha. Antycy.
Freie Bahn.
A gdzie są te czerwone te? Bo my je chcemy. Tu już jest pewnie koniec trasy.
Übergang zur S-Bahn und zum Regionalverkehr.
Tak. Nawet szkoła. Jest chyba szkoła, jak ja się nie mylę. Jest, a to tylko trzeba W nacisnąć. Tylko w niektórych.
Bahnhofsvorplatz Platz.
W niektórych są te trzeba przeciepywać. A tylko W i tu kierunkowskaz jakby coś. <coughs> Dobra, to jest spoko.
Ranstädter Chaussee Schillingstraße.
Lidl. Lidl. Dobra, widzowie, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Straße.
Jedziemy sobie w dzisiejszym odcinku się tak tu pojeździmy, a ja już sprawdzę, ile ten odcinek trwa. Już 10 minutek, zaraz go kończymy oczywiście, ale. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Dobra. Nie musicie, ale jak może, ale jak chcecie, wiecie o co chodzi, już to ja to powtarzam.
Wir bitten alle Fahrgäste, auszusteigen.
To jadę? Dobra. Co da się ten pociąg wykoleić? Z torów się da go przewrócić. Chyba nie za bardzo. To szkoda. Dobra, i lecimy, lecimy, lecimy.
Eduardspark.
Dobra, lecimy. Lidl. Lidl, Lidl. Dobra.
Ranstädter Chaussee
80 max. Było zielone. I mnie tu nawet nie wnerwiej.
S-Bahnhof Platz. Vorbei zur S-Bahn
No i zapomniałem też tego kierunkowskazu. Byka. Dobra, i leci, jedziemy, jedziemy.
Börsenstraße.
No dobra, niech wam będzie. Dobra, niech będzie. My zaraz ten odcinek oczywiście kończymy. Ale póki co. What? What? Ale póki co to jeszcze jedziemy. Jedziemy. Dobra, jedziemy. Nie no, ja już normalnie nie chcę. Wiecie, co ja chcę? Ten pociąg zatrzymać! Żeby nie awaria, nie się boję, nie, jeszcze czerwono. Dobra, udajemy, że nic się nie stało. To nie mogę usiąść. Jest, mogę zawrócić, mogę zawrócić, mogę zawrócić. A, to jest tu.
Ej, a chciałem wjechać, a nie tak. Ojcz. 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 Awaria, ojcz. Dlaczego się da wejść? Ojcz, awaria. Ojcz, awaria, ojcz, awaria, ojcz. Awaria, ojcz. Nie da się wyjść, widzowie. Ale oczywiście się da przez to wyjść, ale udaję, że się nie da. Albo... O, się da jechać. <laughs> Widzowie, i to chyba na tyle w tym odcinku. No i widzowie, trzeba tu zawrócić, a póki co to awaria! O. Ale to automatik się na każdej stacji to się zatrzymuje, widzowie. Albo trzeba usiąść, żeby się zatrzymało. Moim zdaniem tak.
Helgaplatz.
Stacja? Tak, trzeba usiąść. Dobra, widzowie, to już jest ostatnia chwila tego odcinka, więc... Albo... To się trochę tutaj rozpędzimy i już to będzie koniec odcinka. Nie, to i tak koniec, kropka, to już jest koniec
Linia 2.
odcinka. No. Więc widzowie, mówię wam tak. Elo, cześć, nara, pa. Do następnego odcinka. Elo, cześć, nara, pa. Elo.